Rozpocznijmy od trzech odsłon tego ważnego wzoru i zastanówmy się, o co tutaj chodzi. W pierwszych dwóch pigułkach mieliśmy równy czas przejazdu oraz równą długość obu etapów. Tymczasem tutaj mamy równe iloczyny długości etapu i czasu, w jakim ten etap został pokonany. Można pomyśleć, że ten czas i ta długość etapu są odwrotnie proporcjonalne, czyli jeśli przykładowo S jeden będzie dwukrotnie większe niż S dwa, no to czas pokonania pierwszego etapu musi być dwukrotnie krótszy niż czas pokonania tego drugiego, krótszego etapu. Myślę, że najlepiej sobie to wyobrazić w taki sposób, że przykładowo mamy właśnie dwukrotnie dłuższy pierwszy etap, no ale on jest bardzo ostro z górki. Stąd ta prędkość tutaj jest bardzo duża i krótki czas, natomiast ten drugi etap, etap krótszy, no to jest ostro pod górkę, stąd mamy tutaj znacznie mniejszą prędkość i w związku z tym dłuższy czas. W sumie mamy tutaj drogę S równą iloczynowi prędkości średniej i łącznego czasu przejazdu obu etapów. Nas interesuje tutaj prędkość średnia, więc rozpoczynamy tak jak w poprzednich dwóch pigułkach. No ale teraz nie bardzo wiadomo, co dalej robić, bo my musimy się pozbyć tych esek i tych czasów t, ponieważ dążymy do wyrażenia, które zależy wyłącznie od V jeden i V dwa. Spójrzmy na podany warunek. S jeden razy T jeden jest równe S dwa razy T dwa. Przekształćmy go do takiej postaci. Mamy tutaj równe stosunki dróg i czasów, ale z zamienionymi indeksami. Nazwijmy każdy z tych ułamków jako k. To taki współczynnik proporcjonalności. Korzystając z tego współczynnika k możemy teraz wyrazić S dwa przez S jeden oraz T dwa przez T jeden. Podstawmy to, co uzyskaliśmy, do wzoru na prędkość średnią. To nam daje takie wyrażenie. To teraz S jeden wyłączmy przed nawias, no i podobnie T jeden w mianowniku. Co daje nam S jeden dzielone przez T jeden, czyli V jeden? No a to pozostałe wyrażenie możemy jeszcze rozszerzyć przez k, co spowoduje, że w liczniku pojawi się k dodać jeden, no a w mianowniku pozostawmy to k przed nawiasem. Widać, o co chodzi, dlaczego tak zrobiłem, no bo tutaj możemy sobie skrócić, dostaniemy po prostu V jeden podzielone przez k.
No i teraz albo będziemy jakoś to k wyznaczać poprzez prędkości. Tu się można łatwo już domyślić, że stosunek prędkości to będzie jeden dzielone przez k kwadrat, albo k kwadrat, to zależy od kolejności. No, ale możemy też postąpić po prostu symetrycznie, czyli możemy teraz wyznaczyć S jeden z tego równania i T jeden z tego drugiego równania i z powrotem podstawić do tego wyrażenia. To nam daje takie wyrażenie. Teraz wyłączamy w liczniku S dwa, a w mianowniku T dwa. Również tutaj rozszerzamy to wyrażenie przez K i jednocześnie S dwa dzielone przez T dwa zapisujemy jako V dwa. Tym razem po skróceniu dostaniemy V dwa pomnożone przez K. Oba wyrażenia opisują to samo, czyli prędkość średnią, więc są sobie równe. No i potwierdza się ta moja uwaga, mianowicie stosunek prędkości V jeden do V dwa to będzie k do kwadratu, czyli V dwa do V jeden to będzie jeden dzielone przez k do kwadratu. No ale nie musimy tego tak robić. Tutaj mamy te same wyrażenia, jak wspomniałem, więc po prostu pomnóżmy przez siebie te skrajne wyrażenia w obu równaniach, co nam daje V średnią do kwadratu równą V jeden razy V dwa. K ulega skróceniu. To teraz po spierwiastkowaniu dostaniemy wzór na prędkość średnią. Okazuje się, że w tym przypadku prędkość średnia to jest średnia geometryczna prędkości z poszczególnych etapów. Sprawdźmy jeszcze, jak to będzie na naszym dyżurnym przykładzie. Przyjmując podany warunek, niech V jeden będzie równe trzydzieści kilometrów na godzinę, a V dwa niech to będzie dwadzieścia kilometrów na godzinę. Po pomnożeniu dostaniemy sześćset, stąd musimy spierwiastkować tę liczbę, co daje nam dziesięć pierwiastków z sześciu, czyli w przybliżeniu dwadzieścia cztery przecinek czterdzieści dziewięć kilometra na godzinę. Ten wynik plasuje się pomiędzy średnią harmoniczną i średnią arytmetyczną. No i to tak jest, średnia geometryczna właśnie jest pomiędzy tamtymi średnimi. Jeśli obie prędkości V jeden i V dwa są sobie równe, no to wówczas te wszystkie średnie również będą równe.